Każdego dnia podgrzewasz jedzenie w plastiku, przechowujesz resztki w plastiku, pijesz z plastiku i mówiono ci, że to bezpieczne. Ale co jeśli ta etykieta bezpieczeństwa opiera się na testach, które nie odpowiadają temu, jak faktycznie używasz tych pojemników? Co jeśli symbol nadaje się do kuchenki mikrofalowej nie znaczy nic, gdy pojemnik jest porysowany, wielokrotnie używany lub wypełniony tłustym jedzeniem? Większość rodzin nie wie, że plastik nie tylko przechowuje jedzenie, staje się jego częścią. Substancje chemiczne migrują, a zanim pojawią się objawy, ekspozycja trwa już od lat. Ten film ujawnia, co przenika do twojego jedzenia, dlaczego jest to niebezpieczne i co możesz zrobić już dziś. Udostępnij ten film, aby chronić swoją rodzinę przed plastikiem. Numer siedem. Ciepło aktywuje migrację chemikaliów. Podgrzewasz resztki w plastikowym pojemniku oznaczonym jako bezpieczny do mikrofalówki. Ale ta etykieta nie oznacza, że plastik pozostaje obojętny. Gdy plastik jest podgrzewany, jego struktura molekularna się rozluźnia. Chemikalia, które były stabilne w temperaturze pokojowej, zaczynają się przemieszczać. Ftalany używane do zwiększenia elastyczności plastiku migrują do jedzenia. Substytuty B P A, takie jak B P S i B P F, robią to samo. A ponieważ podgrzewasz tłuszcz, sos lub olej, wszystko, co efektywnie przyciąga chemikalia, transfer przyspiesza. To nie jest jednorazowe zdarzenie. Dzieje się to za każdym razem, gdy podgrzewasz. Najpierw to tylko wygodne, potem staje się codzienną rutyną i nic nie wydaje się już złe. I to jest niebezpieczeństwo. Tradycyjne gotowanie oznaczało szklane lub ceramiczne naczynia. Pojemnik pozostawał oddzielony od jedzenia. Teraz plastik jest standardem, a każdy cykl podgrzewania dodaje więcej chemikaliów do tego, co zaraz zjesz. Proces podgrzewania nie tylko rozmiękcza jedzenie, aktywuje łańcuchy polimerów, które były uśpione w temperaturze pokojowej. Para uwięziona w środku wytwarza ciśnienie na ściankach plastiku, wypychając dodatki i stabilizatory w kierunku powierzchni, gdzie żywność ma z nimi kontakt. Im dłuższy czas podgrzewania, tym więcej substancji się przenosi. Dwuminutowe podgrzanie uwalnia więcej chemikaliów niż trzydzieści sekund. Przykryty pojemnik zatrzymuje więcej pary i ciepła niż otwarty, intensyfikując migrację. Nawet jeśli unikasz mikrofalówki, sam pojemnik jest już naruszony na długo przed tym, jak zauważysz jakiekolwiek widoczne uszkodzenie. Numer sześć. Rysy i zużycie zwiększają ekspozycję. Zajrzyj do dowolnego plastikowego pojemnika, który był używany przez miesiące. Powierzchnia nie jest już gładka.
Rysy powstają od sztućców, zmywarek i wielokrotnego użycia. A te rysy to nie tylko kosmetyczne uszkodzenie, to drogi migracji. Ochronna warstwa powierzchniowa zniknęła. Wewnętrzny polimer jest odsłonięty. Bakterie kolonizują bruzdy, a gdy pojemnik jest podgrzewany lub wypełniony kwaśnym jedzeniem, zdegradowana powierzchnia uwalnia chemikalia szybciej niż kiedykolwiek zrobiłby to nowy pojemnik. To jest moment, w którym większość osób przestaje to zauważać. Pojemnik nadal działa, nadal się zamyka, więc pozostaje w użyciu, ale bezpieczeństwo, które kiedyś miał, jeśli w ogóle je miał, zniknęło. A ponieważ degradacja jest stopniowa, ryzyko staje się niewidzialne. Każdy cykl w zmywarce jeszcze bardziej zużywa powierzchnię. Gorąca woda i agresywne detergenty zdejmują warstwy ochronne. Metalowe sztućce wycinają mikroskopijne kanały w polimerze, a gdy te kanały już powstają, nigdy się nie zamykają. Pojemnik staje się siecią odsłoniętych dróg, którymi chemikalia swobodnie przepływają do każdego jedzenia przechowywanego w środku. Pojemnik, który kiedyś przechowywał sałatkę, teraz przechowuje sos do makaronu. Rysy, które powstały od sałaty, teraz przenoszą dodatki do potraw na bazie pomidorów. Historia pojemnika potęguje ryzyko wszystkiego, co jest później przechowywane. Zużyta powierzchnia to nie jedyny problem. To, co wkładasz do tego pojemnika, decyduje o tym, jak szybko chemikalia przenikają do twojego jedzenia. Numer pięć. Tłuszcz i olej bezpośrednio przyciągają chemikalia do jedzenia. Chemikalia z plastiku są lipofilne. Oznacza to, że są przyciągane do tłuszczu. Gdy przechowujesz tłuste jedzenie, tłuste mięso lub kremowy sos w plastiku, chemikalia nie pozostają w pojemniku. Rozpuszczają się w tłuszczu, ftalany migrują, plastyfikatory się przenoszą, a ponieważ tłuszcz jest następnie spożywany bezpośrednio, te chemikalia dostają się do twojego organizmu bez żadnej bariery. Do tego momentu może to wydawać się drobną kwestią, to tutaj to założenie się załamuje. Badania wykazały mierzalne poziomy chemikaliów pochodzących z plastiku w tłustych potrawach przechowywanych w plastiku przez zaledwie dwadzieścia cztery godziny. Bez ciepła, bez rys, tylko czas i tłuszcz. A ponieważ tłuste potrawy są podstawą ser, mięso, sosy, masło, ekspozycja jest stała. Tradycyjne przechowywanie wykorzystywało papier woskowany, płócienne okłady lub szklane słoiki. Tłuszcz pozostawał czysty. Teraz plastik owija wszystko. A tłuszcz, który jesz, niesie to, co plastik uwolnił. Mechanizm jest prosty, ale nieustępliwy. Cząsteczki tłuszczu wiążą się z dodatkami plastiku. Im dłuższy czas kontaktu, tym głębsza penetracja. Oliwa z oliwek przechowywana w plastikowych butelkach przez tygodnie absorbuje więcej zanieczyszczeń niż olej butelkowany wczoraj. Masło zawinięte w folię plastikową pobiera plastyfikatory z powierzchni.
Plastry sera ułożone w plastikowych pojemnikach zbierają chemikalia z obu stron, a ponieważ tłuszcz jest kaloryczny i spożywany przy każdym posiłku, obciążenie chemiczne na gram jedzenia jest wyższe niż w przypadku chudych białek czy warzyw. Ale tłuszcz to nie jedyny składnik, który atakuje plastik od środka. Kwasowość robi coś jeszcze bardziej destrukcyjnego. Numer cztery. Kwaśne potrawy przyspieszają rozkład. Sos pomidorowy, sok z cytryny, marynaty na bazie octu, kiszone warzywa. Wszystkie są kwaśne, a kwas rozkłada plastik szybciej niż kiedykolwiek mogłyby to zrobić potrawy neutralne. Jony wodoru w kwaśnych potrawach atakują strukturę polimeru. Dodatki i stabilizatory się wymywają. Plastik mięknie, odkształca się i uwalnia chemikalia do jedzenia. Przechowujesz sos do makaronu w plastikowym pojemniku przez noc. Rano pojemnik ma lekkie przebarwienie. To nie plama, to dowód chemicznej interakcji. Kwas wyciągnął coś z plastiku. A gdy podgrzewasz i jesz ten sos, spożywasz to, co zostało wyekstrahowane. To tutaj, w sposób niezauważony, staje się to normą. Kwaśne potrawy są cały czas przechowywane w plastiku. Pojemnik wygląda dobrze. Jedzenie smakuje dobrze, ale transfer już się wydarzył. A ponieważ jest niewidoczny, jest ignorowany. Kwasowość nie tylko ekstrahuje chemikalia z powierzchni. Penetruje matrycę polimerową, łamiąc wiązania molekularne, które utrzymują strukturę plastiku. Pojemnik staje się słabszy, bardziej porowaty i bardziej chemicznie reaktywny. To, co zaczyna się jako funkcjonalny pojemnik na żywność, staje się degradującym źródłem chemikaliów. A ponieważ kwaśne potrawy są chłodzone, niewyrzucane, ekspozycja powtarza się za każdym razem, gdy pojemnik jest otwierany, podgrzewany i ponownie podawany. Nawet gdy ludzie starają się ostrożnie obchodzić z plastikiem, jeden nawyk niweluje wszelkie środki ostrożności i dzieje się to w kuchniach wszędzie. Numer trzy. Ponowne używanie plastików jednorazowych mnoży ryzyko. Butelki na wodę, kubki po jogurcie, pojemniki na jedzenie na wynos są oznaczone jako jednorazowe, ale większość osób używa ich ponownie. Butelka jest uzupełniana przez dni. Kubek po jogurcie staje się pojemnikiem na przekąski. Pudełko po jedzeniu na wynos przechowuje resztki, a przy każdym ponownym użyciu plastik ulega dalszej degradacji. Materiał nigdy nie był zaprojektowany do wielokrotnego mycia, podgrzewania czy długotrwałego kontaktu z jedzeniem. Plastik jednorazowy jest cienki, tani i chemicznie niestabilny, szybko się rozkłada, a gdy jest używany ponownie, zwłaszcza jeśli jest myty w gorącej wodzie, podgrzewany w mikrofalówce lub wystawiony na działanie światła słonecznego, rozkład przyspiesza. Antymon wymywa się z butelek P E T. Styren migruje z kubków polistyrenowych, a ponieważ pojemnik nadal wygląda nienaruszony, niebezpieczeństwo nigdy nie jest podejrzewane. Do tej pory brzmi to jak nawyk wygody.
To tutaj zamienia się to w zagrożenie dla zdrowia. Każde ponowne użycie dodaje więcej ekspozycji chemicznej. A ponieważ praktyka ta jest tak powszechna, skumulowany efekt jest szeroko rozpowszechniony. Producent nigdy nie testował tego kubka po jogurcie na dziesięć użyć. Pojemnik na jedzenie na wynos nie był projektowany, aby przetrwać pięć cykli w zmywarce. Butelka na wodę nie była przeznaczona do siedzenia w gorącym samochodzie, a potem uzupełniania, ale właśnie tak są używane. A przy każdym cyklu plastik traci integralność strukturalną, ścianki się ścieńczają, powierzchnia pęka, a chemikalia, które były marginalnie stabilne podczas pierwszego użycia, stają się wysoce mobilne podczas dziesiątego. Podczas gdy dorośli podejmują te wybory świadomie, jest jedna grupa narażona bez jakiegokolwiek głosu w tej sprawie i są najbardziej bezbronni. Numer dwa. Dzieci są nieproporcjonalnie narażone. Dzieci jedzą więcej jedzenia w stosunku do masy ciała niż dorośli. Piją więcej wody, spożywają więcej posiłków dziennie, a gdy te posiłki są przechowywane, podgrzewane i serwowane w plastiku, ich ekspozycja na migrujące chemikalia jest proporcjonalnie wyższa. Kubki nie kapki, pojemniki na przekąski, pudełka śniadaniowe, butelki dla niemowląt, wszystko z plastiku, wszystko w codziennym użyciu. A ponieważ dzieci wciąż się rozwijają, mózg, hormony, układ odpornościowy, chemikalia, które migrują z plastiku, mają nieproporcjonalne skutki. Zaburzacze endokrynne interferują z hormonami wzrostu. Plastyfikatory wpływają na rozwój reprodukcyjny. Mikroplastiki gromadzą się w rozwijającej się tkance. Ekspozycja zaczyna się wcześnie i kumuluje się przez lata. Rodzice ufają produktom oznaczonym jako bez B P A lub bezpieczne dla żywności, ale te etykiety nie uwzględniają podgrzewania, rysowania czy długotrwałego użytkowania. Testowanie jest minimalne, rzeczywista ekspozycja jest stała, a dziecko, zależne i ufne, spożywa to wszystko nie wiedząc. Maluch pije z tego samego kubka nie kapka trzy razy dziennie. To ponad tysiąc ekspozycji rocznie. Dziecko w wieku szkolnym je obiad z plastikowego pojemnika pięć dni w tygodniu. To dwieście ekspozycji na rok szkolny. A ponieważ ciała dzieci są mniejsze, ich narządy mniej rozwinięte, a systemy detoksykacji niedojrzałe, ta sama dawka chemiczna ma większy wpływ fizjologiczny niż u dorosłego. Ekspozycja nie jest tylko częsta, jest nieproporcjonalnie szkodliwa. Ale najbardziej podstępne niebezpieczeństwo nie polega na tym, co dzieje się natychmiast. To to, co buduje się po cichu z czasem, niewidoczne, aż będzie za późno, by to prześledzić. Numer jeden. Długoterminowa akumulacja pozostaje niezauważona. To nie chodzi o jeden posiłek, chodzi o lata, dziesięciolecia, tysiące posiłków przechowywanych, podgrzewanych i zjadanych z plastiku.
Każda pojedyncza ekspozycja jest niewielka, niewykrywalna, ale chemikalia nie opuszczają twojego ciała szybko. Gromadzą się w tkance tłuszczowej, krążą w krwiobiegu, narastają z czasem, a zanim pojawią się objawy zaburzenia hormonalne, problemy metaboliczne, reakcje zapalne, źródło jest niemożliwe do wyśledzenia. To jest trik, o którym nikt nie mówi. Ekspozycja wydaje się bezpieczna, ponieważ nic nie dzieje się natychmiast. Jedzenie smakuje normalnie, pojemnik wygląda czysto, ale wewnątrz organizmu akumulacja trwa, posiłek po posiłku, rok po roku, a ponieważ związek między plastikiem a zdrowiem jest opóźniony, jest odrzucany jako zbieg okoliczności. Tradycyjne przechowywanie żywności nie tworzyło tego problemu. Szkło nie wymywało, ceramika nie migrowała, metal pozostawał obojętny. Chemikalia, które teraz znajdują się w ludzkiej krwi, moczu i mleku matki, nie istniały w łańcuchu pokarmowym, dopóki plastik nie stał się standardem, a teraz są wszędzie. Ludzkie ciało nigdy nie było zaprojektowane do przetwarzania tych związków, a jednak są obecne w niemal każdym zbadanym dorosłym i dziecku. Pojemniki wyglądają niewinnie, etykiety obiecują bezpieczeństwo, ale akumulacja jest realna, mierzalna i rośnie z każdym pokoleniem, które traktuje plastik jako normę. Badania biomonitoringowe pokazują, że ponad dziewięćdziesiąt procent zbadanych osób ma wykrywalne poziomy ftalanów w moczu. B P A i jego substytuty pojawiają się w podobnych procentach. To nie są odstępstwa, to podstawowe ludzkie skażenie we współczesnym świecie. A głównym źródłem nie jest ekspozycja przemysłowa ani zagrożenie zawodowe, to materiały kontaktujące się z żywnością używane każdego dnia. Więc co faktycznie można zrobić? Ponieważ całkowite unikanie plastiku nie jest realistyczne, ale zmniejszenie najbardziej ryzykownych ekspozycji jest. Rozwiązanie to nie perfekcja, to redukcja. Przestań podgrzewać jedzenie w plastiku. Wymień porysowane pojemniki. Nie używaj ponownie plastików jednorazowych. Przechowuj kwaśne i tłuste potrawy w szkle. Używaj butelek ze stali nierdzewnej lub szkła na wodę. W przypadku dzieci priorytetem są szklane butelki i kubki. Te zmiany wydają się na początku niewygodne, ale ekspozycja, której unikasz, trwa całe życie. Jeden posiłek podgrzany w szkle to niewiele. Tysiąc posiłków w ciągu dziesięciu lat to znacząca różnica. Plastik to nie tylko pojemnik. To aktywny uczestnik tego, co jesz. Następnym razem, gdy sięgniesz po plastik, zapytaj, czy wygoda jest warta tego, co migruje do jedzenia twojej rodziny. Jeśli to zmieniło sposób, w jaki postrzegasz plastik, udostępnij film osobom, na których ci zależy. Świadomość rozprzestrzenia się jedna rozmowa naraz.